To jest Puchar Polski 2012 wśród zawodniczek Wisły Can Pack. Ten jest za zwycięstwo w tych rozgrywkach, a tamten pierwszy wręczany z pewnością pozostanie na stałe w gablocie wiślackiego klubu. Są złote confetti, tak jak złote dziewczyny z Krakowa sięgają po Puchar Polski 2012. Tradycyjnie We Are the Champion kończy uroczystość wręczenia Pucharu Polski zespołowi koszykarek Wisły Can Pack Kraków, zespołowi, przed którym trudna, trudna walka, tak jak trudny był ten finałowy mecz, może nawet trudniejszy. Przypomnijmy, jeszcze rozgrywki Ford Germaz Ekstraklasy przecież trwają w sezonie zasadniczym i potem playoff, ale bardzo trudna grupa Final Eight Euroligi Koszykarek. Przypomnijmy, 28 marca rozpoczynają się te rozgrywki w dwóch grupach po cztery zespoły. Ros Casares Valencia, Spartak Widnoje i Jekaterinburg, a więc największe europejskie firmy koszykarskie stoją na drodze Wiślaczkom do kolejnych sukcesów. Dziś pierwszy z tych trzech wyznaczonych celów został w 100% osiągnięty. Wisła Can Pack z Pucharem Polski via SMS.pl.